Ciekawą zbiórką charytatywną.
Tak, drodzy Państwo, mówiliśmy Państwu, że mamy tutaj niedaleko, mieszka w Gołaszynie Wojtek.
Tak.
Znacie Państwo? Słyszeliście? Tak.
Młody chłopiec, osiem lat.
osiem lat. Wydawałoby się, że jest już wyleczony i nastąpił nawrót choroby. I to jest ta smutna informacja, która zagraża jego życiu. Zwany jest zabójcą dzieci. W przerwie będziemy chcieli kilka rzeczy zlicytować i to jest ta dobra wiadomość, bo wiemy, że dzięki tej licytacji Wojtek będzie o kilka kroków bliżej od możliwości przeżycia, bo jest terapia, kosztuje półtora miliona złotych, która może uratować mu życie.
Dobry wieczór. Prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych, żeby potem nie było wiochy, wiochy, wiochy. Życzymy miłego wieczoru i dobrej zabawy. A już teraz przed Państwem kabaret Chyba.
Dobry wieczór. Pięknie. Ja wiem, że jest jedenastego listopada, ale to nie jest jakaś przemowa, także państwo jacyś tacy osowiali, osmutniali. Mam nadzieję, że wszystko dobrze, tak? Jezu, nie, nie, aż, aż strach zapytać, czy tak...
Czy mamy zacząć śpiewać hymn? Bo taki, taki nastrój, coś, coś, coś brzęczy.
Coś tam, coś tam, coś tu brzęczy bardzo, ale to nie wiem, czy to ty tak brzęczysz?
To ja tak nie brzęczę, nie, nie, nie.
Tak.
O, o, przestało.
O, przestało brzęczeć. Przestało brzęczeć, wspaniale.
Super, teraz jest super.
Wiem, spokojnie, Agnieszka, poczekamy.
Drodzy państwo, jak się macie? Jak się ma Łuków? Jak żyje Łuków? Gdzie was jest? U, Jezu, ile ludzi! Nie, bo teraz dopiero widzimy, panie, jak się ma Łuków?
Dajcie aplauz!
Daję!
No, rozgrzejcie się, ludzie.
Nie, bo na tym mimi, kurna, nic nie widać.
A ciepło tam u was? Ciepło tam?
Nie.
Ciepło?
O, po, tak się pono... Tam jeszcze ludzie siedzą ponoć, tam są jacyś... Stre... Strefa V I P.
A, no jest.
Ci z tym, ze skoliozą, bokiem to, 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 to są ci. Ale najarani tutaj oponami palicie w tym Łukowie? Oponami, tak? Oponami, oponami, bardzo dobrze. Nie, bo to trzeba palić, wiadomo. Wiadomo. Ja chciałem się zapytać, czy są na sali jakieś dwudziestopięcioletnie kobiety? Bo jakby któraś już dała w szyję, to...
Bo na scenie nie ma.
Na, <laughs> na scenie nie ma, ale też daje w szyję, proszę. Także spokojnie, nie, bo...
Połowa widowni to te kobiety, a druga połowa to ich kierowcy, nie? Bo to...
No, no właśnie, nie, bo jak są, no to, to, to my się polecamy, prawda? Bo wiadomo, że po alkoholu różne rzeczy łatwiej przychodzą. <clears throat> I oczywiście, nie, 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 nie to. Chodziło mi o występy.
Też. Witamy Państwa bardzo serdecznie, cieszymy. No, troszeczkę Państwo się widzę rozkręcacie trochę, nie? Bo trochę brzmiało tak, jakby tutaj taka pan tak, tak bardzo poważnie ten pan dyrektor tu tak oficjalnie otworzył, kurde, baliśmy się, że jeszcze będzie minuta ciszy, ale nie no.
No, no, jest dobrze, jest dobrze. Tak oficjalnie, no.
To jeszcze się nie było. Ewentualnie w czasie naszego występu może się pojawić z Państwa strony minuta ciszy, bo przecież nie będziecie się śmiać, ale mam nadzieję, że do tego, do tego dzisiaj nie dojdzie. Witamy Państwa gorąco, cieszymy się, że jesteście. Fajnie, fajnie, że przyjechaliście, że przyszliście. Wszyscy są z Łukowa?
Nie, nikt nie jest słowa.
Dobra, jak to poczekajcie, kto jest z Łukowa?
Ręka w górę.
Nie, no sporo, sporo, dobra, dobra, to w drugą stronę teraz. Kto nie jest z Łukowa? Nie jest z Łukowa. Pani nie jest z Łukowa? A skąd pani jest? Z Leśniczówki.
Tego serialu?
Tego serialu? Nie, słuchajcie, słuchajcie.
To jest to znana aktorka.
<laughs> Nie, po prostu są takie drogie mieszkania teraz w Polsce, że już naprawdę leśniczówki są... Ludzie, ludzie, to jest, ja nie wiem, do czego my dojdziemy.
No, im bliżej do opalu.
Leśniczówka, nie wiem, ktoś jest z ziemianki? Nie? Nie? Wszyscy ten?
Ktoś z Tipi może?
Z tipi, z namiotu. A iglo? Iglo? Nie, iglo jeszcze, jeszcze nie czas, ale jeszcze, jeszcze będzie. Dobrze, witamy panią z, leś, z leśniczówki. A, dlatego wilk koło pani siedzi, stąd takie. Okej, a gdzie pracujesz? Co robisz takiego ciekawego? Pilnujesz drzew w lesie.
Też bym się tak tłumaczył.
Tak. <laughs> Znam takie zawody, też są takie panie. Nieważne, nieważne, nieważne. Marzena, ma... Nie... Au, au, słyszałeś? Mówiłem, przyszła z wilkiem. Dobra, Marzena, może, że tak powiem, nie drążmy drzewa, y, tematu. Nie, nie drążmy tematu, jesteś z lasu, to już wiemy, fajnie i dobrze, dobrze, że się jakoś tam cywilizujesz, prawda? Sprawa, masz, sprawa jest taka, otóż poproszę cię za chwileczkę, żebyś zamknęła swoje piękne oczy na trzy sekundy. Po trzech sekundach, tak, otworzyła swoje piękne oczy i spojrzała wtedy na mnie.
O. O. O.
I powiedziała pierwsze słowo, które przyjdzie ci wtedy do głowy.
Takie skojarzenia wizualne.
Takie skojarzenie, dobra? Nie wiem, tam może być George Clooney, prawda? Nie?
Gdzie ty jesteś podobny do George'a Clooney?
Ja nie jestem podobny do Clooney'a!
Ty nie jesteś podobny do George'a Clooney.
Ja nie jestem... Słuchajcie, ja jestem podobny? No, tak, proszę, pokażę wam nawet gdzie. O, proszę, odtąd dotąd. To jest... Tak. Ja się tu jestem podobny do Clooney'a, a ty gdzie jesteś podobny do Clooney'a, to? To już się nie odwraca.
Nie, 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 nie.
Ty już nie pokazuj. Dobra, Marzena, kojarzysz, tak? Czyli, czyli ten. Pierwsze takie słowo z jakiej kategorii, żeby...
Yy, patrzę na ciebie, patrzę na nią, mówię, dzikie zwierzęta.
No. O. <laughs> Co tam ci w lesie biega nad głową? Jak se śpisz, to do kogo jestem podobny, dobra? Witamy serdecznie, kabaret Chyba, a także Mariusz Kałamaga. Dzień dobry serdecznie w żółtym sweterku.
Pożyczyłam tylko na, na ten występ właśnie.
To jest nasza Magda, która przed chwilą yy, zeszła ze sceny, podobnie jak my. Po wspaniałym występie dla łukowskiej publiczności podczas drugiego łukowskiego maratonu kabaretowego. Tam gdzieś za ścianą gra kabaret Ani Mru Mru i część mieszkańców Łukowa właśnie zrywa i zrywa swoje boki.
Pęka ze śmiechu.
A jeśli chodzi o nasz występ, jak było?
Świetnie.
Nie, nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo i już chętnie wrócimy do Łukowa, bo było tak fajnie.
Kaczo, byczo i indyczo. <laughs>
Było super i mamy nadzieję, że ten jedenastego listopada będzie przez cały rok wesoły. Znaczy nie jedenastego listopada, tylko cały rok będzie wesoły jak jedenastego listopada i składamy Państwu serdeczne życzenia z okazji naszego święta niepodległości.
No i pozdrawiamy serdecznie.
Kabaret Chyba i Mariusz Kałamaga.
Niech żyje Łuków i Polska.
Jesteście przygotowani? Zwłaszcza pierwszy rząd.
A to się ceni.
Z- za to zwłaszcza pierwszy rząd. Drodzy Państwo, Michał, Marcin, Waldemar.
Tak jest. Bo trzech ich jest.
Trzech ich jest. Rodem z Lublina, wielokrotnie w Łukowie, część przejazdem, część na zawodach sportowych. Wiem, co mówię. A część po raz piąty lub szósty. Nie potrafię dokładnie określić. W Łukowie w takiej formie, czyli najlepszej, na drugim maratonie.
A drugim, tak, drugim maratonie. To już mamy drugim, żeby nie było. Bo na pierwszym to mnie nie było, to nie wiem. Ale na drugim jest okej. E, szanowni Państwo, przed Wami kabaret Ani Mru Mru.
Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Trochę się bałem wychodzić po tym duecie konferencjerskim, bo tak rozmawiali, że po prostu e, mówię, kurde, nie wejdę i się nie przebiję po prostu, ale, ale spróbuję. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy dzisiaj w Łukowie, bo akurat tak się składa, że jest jedenastego listopada, e, w ogóle święto niepodległej Polski, ale pomyślałem sobie, że to jest super okazja, żeby zawalczyć dzisiaj z pewnym e, takim szeroko istniejącym w Polsce stereotypem. My a, mamy różne przywary, trzeba z tym walczyć. I dzisiaj zawalczymy z takim stereotypem i udowodnimy wam, że każdy, ale to bez wyjątku każdy mężczyzna może być zabawny. O, tu właśnie, tu, a właśnie po to robię, po to robię właśnie pauzę, żeby się panie mogły wychichotać teraz. Bo ja, ja dokładnie, dziewczyny, wiem, co wy sobie teraz myślicie. Ja sam mam żonę, ona, ona ma koleżanki, one się spotykają u nas w domu, w kuchni, e, na takie damskie wieczorki przy winku. Ja to nazywam wieczorem z czwartku na wtorek. I, I one się spotykają, tam sobie piją winko, tego nawet nie trzeba podsłuchiwać, o czym one rozmawiają, bo to pół osiedla słyszy, o czym roz-, rozmawiają. I jak to na takich damskich wieczorkach, wiadomo, przy winku do trzeciej butelki rozmawia się o dupie Maryni, a po trzeciej butelce o partnerach, nie? I u mnie w domu jest tak, że tam trzecia buteleczka pęka i się zaczyna. Widziałaś Monika? Widziałaś? Patrz, wszyscy zabawni, ten mój niezabawny.
Ona mówi, Iwona, co ty mówisz w ogóle? Twój to jeszcze piwo śmiesznie okiem otwiera, mój to jest dopiero mruk. I ja sobie tego słuchałem, mówię, dość. Trzeba udowadniać ludziom, że każdy mężczyzna może być zabawny. I my wam to dzisiaj udowodnimy, że każdy mężczyzna może być zabawny, pod jednym tylko małym warunkiem, że akurat przechodzi kryzys wieku średniego.
Dzień dobry panowie. Telewizja Łuków T V.
Dzień dobry.
Jak się podoba w Łukowie?
O, bardzo ładnie jest, to znaczy nie widzieliśmy za dużo, bo się szybko ciemno teraz robi i jak wjeżdżaliśmy, to widoczność jest tak ograniczona, ale, ale jest okej, w porządku.
A ja dzięki organizatorom i herbatce z prądem widziałem Łuków w pięknych kolorach i występ, i cudownie było.
No właśnie, a jak wspaniała łukowska publiczność? No występ chyba wam się podobał.
To nie chodzi o to, czy nam się podobał, chodzi o to, czy podobał się publiczności. Publiczność biła brawo, śmiała się w dobrych momentach, więc jesteśmy pod wrażeniem, naprawdę. Dla takich ludzi tworzymy to, co tworzymy.
Ja tylko mam jedno pytanie, czy y, to była ustawka, że ten facet wskoczył na scenę i tak, uuu, czy to, nie wiem.
Chyba nie, chyba nie, nie, nie.
Chyba nie.
A jeszcze takie jedno pytanie dodatkowe. Po co wozicie ze sobą tego grubego?
Kogo?
Tego grubego.
Nie, nie kojarzę, nie kojarzę, nie kojarzę kolesia w ogóle.
Kierowca nie jest aż tak gruby.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No, musimy sprawdzić w samochodzie, bo jeśli faktycznie ktoś z nami jeździ, no to, to trzeba to sprawdzić.
Czy przyjedziecie w najbliższym czasie jeszcze raz do Łukowa?
To zależy, co to znaczy dla pana najbliższy czas, bo akurat dzisiaj jedziemy do Lublina i jutro mamy wolne, więc na pewno nie, nie jutro, ale trzeba czujnie po prostu. Trzeba, może niech pan stoi na rogatkach Łukowa i wypatruje.
Ja na pewno nie przyjadę jutro, bo jadę do Krotoszyna, także kawał drogi przede mną. Właściwie, o, to już muszę się zbierać.
Dziękuję panom bardzo serdecznie i zapraszamy w przyszłości.
A jak nazwisko pana?
Roman Tozimski, Łuków T V.
Subskrybuj kanał, uśmiechaj się każdego dnia.